Zapraszam Was na szkolenie, na którym opowiem o wirtualizacji na platformie Power, czyli o wirtualizacji systemu AIX. Ta część szkolenia jest wstępem, czyli przejdziemy tu przez różne cechy wirtualizacji, nie wgłębiając się zbytnio w nie. Szersze informacje na temat poszczególnych cech wirtualizacji zobaczysz w kolejnych sesjach. Zatem o czym będzie ten wstęp do wirtualizacji? Opowiem Wam o systemach Power i o całym ekosystemie, w którym działa system AIX, o hypervisorze i o Virtual I/O serwerze oraz o innych komponentach niezbędnych do działania serwerów, jak i wirtualizacji, takich jak na przykład konsola HMC, o tym, czym jest maszyna wirtualna, czyli LPAR, oraz co możemy dynamicznie robić z tym LPAR-em, na przykład dodawać procesor, pamięć czy inne zasoby. Przejdziemy przez taki prosty proces tworzenia LPAR-a, żebyście uświadomili sobie, jak to wygląda i mogli wyobrazić sobie ten proces. Opowiem Wam o prostej konfiguracji BIOSów, na razie nie wgłębiając się za bardzo w temat, po czym przejdziemy przez wiele cech, które ma wirtualizacja, takich jak DLPAR, czyli dynamiczne logiczne partycjonowanie, współdzielenie procesora, które może się odbywać na wielu płaszczyznach i w wielu trybach. Opowiem Wam o wirtualizacji I/O, takich rzeczach jak SRIOV, VNIC, a również o wirtualizacji pamięci, czyli wykorzystaniu takich cech jak Active Memory Expansion czy Active Memory Sharing z deduplikacją lub bez. Następnie przejdziemy przez cechy takie jak Live Partition Mobility, Shared Storage Pool, możliwość zawieszania pracy, czyli usypiania naszego LPAR-a, czyli wirtualnej maszyny, oraz przez cechy Capacity on Demand. Następnie opowiem Wam, jakie są edycje PowerVM, żebyście wiedzieli, co możecie zakupić z serwerami i jakie dają Wam one możliwości. Zatem zacznijmy od platformy Power jako ekosystemu. Otóż, jak łatwo możecie zauważyć, w tym szczególnym przypadku, czyli w przypadku platformy Power i systemu AIX, mamy jednego dostawcę wszystkich komponentów, czyli kto produkuje procesor? Procesor produkuje IBM, serwery produkuje IBM, wirtualizację, w tym przypadku PowerVM, produkuje IBM i system operacyjny AIX, który działa na tej platformie, produkuje IBM. Co nam to daje? Daje nam to dosyć szerokie możliwości współpracy tych wszystkich komponentów. Nie będę teraz się wdawał w szczegóły, natomiast w takim prostym przykładzie. Skoro architektura serwera jest znana systemowi operacyjnemu, to ten system operacyjny wie, jak działać z poszczególnymi komponentami. Czyli na przykład jeżeli system operacyjny dostaje czas określonego procesora, to będzie starał się go zużyć do operacji na pamięci, która jest najbliżej tego procesora. Właśnie dlatego, że wie, gdzie ta pamięć leży oraz wie, na której części pamięci jego operacje będą najbardziej efektywne. To był tylko jeden przykład z wielu cech, które posiada ten ekosystem. Z biegiem czasu i nauki z pewnością poznacie ich dużo więcej.
Natomiast porównajmy sobie, jak to wygląda w przypadku klasycznej wirtualizacji. Czyli jeżeli budujemy wirtualizację na platformie x86, to od kogo weźmiemy procesor? Procesor weźmiemy od firmy Intel albo od firmy AMD. Skąd weźmiemy serwer? Kupimy go od jakiejś firmy, na przykład firmy Dell. Wirtualizację na przykład VMware weźmiemy od firmy EMC, a system operacyjny możemy wziąć od firmy Microsoft. Jak widzicie, każdy ten komponent pochodzi od innej firmy. Zatem współpraca między nimi może nie być tak efektywna i nie jest tak efektywna, jak to jest w przypadku serwerów Power i systemu operacyjnego AIX, który pochodzi od jednego producenta. Systemem wirtualizacji, który jest natywny dla serwerów Power, jest PowerVM. Porównajmy sobie nasz PowerVM z klasycznym wirtualizatorem. Weźmy dla przykładu KVM, natomiast to może być dowolny wirtualizator działający na platformie x86. Jak to działa na platformie x86? Otóż mamy serwer, instalujemy na nim wirtualizator. Ten zainstalowany wirtualizator włada wszystkimi zasobami, które są przypisane do serwera. Zatem wszystko jest wirtualne. Ponadto jest jedna instancja tegoż wirtualizatora. Zatem co się stanie, jeżeli nasz wirtualizator przestanie działać poprawnie? Wtedy tak naprawdę wszystkie wirtualne maszyny, które mamy na serwerze, przestaną działać poprawnie. Zatem mamy taki pojedynczy punkt awarii, którym jest pojedynczy wirtualizator władający całym serwerem. Porównajmy sobie to teraz ze sposobem działania wirtualizacji PowerVM na platformie Power. IBM, jako że to jest jego ekosystem, podszedł do tego w trochę inny sposób. Zadał sobie pytanie, jakie komponenty mogę bardzo łatwo wirtualizować i wymagają one bardzo krótkiego i stosunkowo nieskomplikowanego kodu. No i doszedł do wniosku, łatwo mogę wirtualizować pracę procesora, łatwo mogę wirtualizować przydział pamięci i ewentualnie jeszcze przydział jakichś innych fizycznych komponentów. Więc tą część wirtualizacji zamknął w hypervisorze, który znajduje się w firmware'ze serwera. Zatem tego hypervisora, głównego hypervisora, nie instalujemy na serwerze. On po prostu przychodzi do nas razem z serwerem. Natomiast jego upgrade'y odbywają się razem z upgrade'ami firmware'u. Jednak wirtualizacja procesora i pamięci nie jest czymś, co się szybko zmienia. Dlatego nie ma konieczności stałego, ciągłego upgrade'u tego firmware'u, żeby zyskać jakieś nowe magiczne cechy. Wszystkie cechy, które są nam niezbędne, są w miarę stałe i dlatego mogły znaleźć się w sercu serwera, czyli w jego firmware'ze. W niektórych wyższych modelach serwera ten firmware może być zmirrorowany. Zatem możemy ograniczyć firmware jako pojedyncze źródło awarii poprzez mirror jego pamięci. Staje się on w takim przypadku odporny na część awarii.
Kolejne pytanie, które zadała sobie firma IBM, było to, jakie komponenty wirtualizuje się w sposób w miarę trudny, skomplikowany, i odpowiedź była równie prosta. W sposób trudny, skomplikowany i zmienny wirtualizuje się komponenty związane z dostępem do dysków, czyli na przykład do sieci SAN i z dostępem do sieci LAN. Dlaczego? Dlatego, że mamy wiele dostawców, technologie po stronie sieci SAN zmieniają się stosunkowo często, w związku z tym stosunkowo często trzeba zmieniać sposoby działania tej warstwy, na przykład instalując odpowiednie sterowniki do macierzy dyskowych, czy też inne rzeczy umożliwiające poprawną pracę z czymś, co dołożymy do sieci SAN. I w tym przypadku IBM podszedł do sprawy troszkę inaczej. Nie implementował tego w firmware'ze, ponieważ to jest skomplikowana sprawa. Zatem postanowił zbudować taką architekturę, żeby te zmienne i trudne rzeczy obsługiwały specjalne, dedykowane LPAry, czyli specjalne, dedykowane wirtualne maszyny, które znajdują się na serwerze. Te LPAry, czy też wirtualne maszyny, to są tak zwane Virtual I/O serwery, których może być wiele na serwerze. Stąd mogą nie stanowić one pojedynczego punktu awarii, bo na przykład możemy utworzyć 2, 3, 4 takie wiosy w zależności od naszych potrzeb. Możemy też oczywiście utworzyć jeden wios, jeżeli nie chcemy marnować zasobów, a na przykład mamy tam tylko i wyłącznie systemy testowe. Zatem pojedynczy punkt awarii z perspektywy danego serwera, jaki możemy zobaczyć w wirtualizacji na platformie x86, został wyeliminowany w wirtualizacji na platformie Power. Wirtualizacja na platformie Power posiada jeszcze jedną ważną i bardzo charakterystyczną cechę. Otóż do LPAR-ów, czyli maszyn wirtualnych, można dodawać fizyczne adaptery. Czyli jeżeli jakiś system wymaga dużej wydajności z perspektywy na przykład sieci SAN albo sieci LAN, może dostać konkretny slot PCI. Zatem może dostać fizycznie we władanie kartę Fibre Channel albo kartę LAN. Dzięki temu zyska dużą wydajność, chociaż należy pamiętać o tym, że posiadanie fizycznych komponentów ogranicza niektóre możliwości wirtualizacji. O tym dowiesz się w dalszej części tego szkolenia. Jakie komponenty musisz posiadać, aby zwirtualizować serwer Power? Po pierwsze, musisz mieć sam serwer. Musisz kupić serwer wraz z odpowiednią licencją. Żeby serwer mógł zostać zwirtualizowany, musi posiadać licencję na PowerVM, czyli na wirtualizację. W serwerze z odpowiednią licencją zaczyna działać hypervisor i jesteśmy w stanie wirtualizować procesory, pamięć, a także przydzielać LPAR-om konkretne fizyczne adaptery.
Kolejnym ważnym elementem do zarządzania serwerów jest konsola HMC. Konsola HMC, jak sama nazwa wskazuje, służy do zarządzania tymi serwerami, zarządzania również wirtualizacją. To z jej pomocą konfigurujemy nowe wirtualne maszyny, dodajemy im procesory, dodajemy im pamięć i wykonujemy wszelkie modyfikacje na poziomie wirtualnym. Oczywiście modyfikacje dotyczące tej części wirtualizacji, która znajduje się w hypervisorze. Virtual I/O Server jest kolejnym komponentem, który potrzebujemy. Virtual I/O Server jest instalowany jak każdy inny LPAR na serwerze Power. To on jest odpowiedzialny za wirtualizację komponentów I/O. My jako użytkownik działamy na konsoli HMC, logując się na nią albo za pośrednictwem HTTPS, albo używając command line'a za pośrednictwem SSH. Konsola HMC jest połączona z serwerami Power za pomocą serwis procesora, który stanowi dla nas interfejs komunikacyjny z samym serwerem. A teraz zadajmy sobie pytanie, czy zwirtualizowany serwer za pomocą PowerVM może pracować bez Virtual I/O Servera? Otóż może. Widać to na poniższym rysunku. LPAR może mieć zwirtualizowaną pamięć i dostać na przykład wyłącznie kilka korów z danego serwera i trochę pamięci i na tej przestrzeni działać i dostać fizyczne adaptery. Może mieć przydzielone fizyczne adaptery Fibre Channel, fizyczne adaptery LAN czy SCSI i w ten sposób dostawać się do sieci i do przestrzeni dyskowej. Zatem BIOSy nie są niezbędne dla działania serwera, aczkolwiek są częścią prawie każdej instalacji, bo jednak chcemy wirtualizować storage, dzięki temu jesteśmy bardziej efektywni. Porównajmy sobie teraz w sposób dosyć ogólny hypervisor działający w firmware'ze serwera z Virtual I/O serwerem, który działa na LPAR-ze w tymże serwerze. Jakie są cechy obu tych elementów? Otóż hypervisor, który działa w firmware'ze serwera, jest odpowiedzialny za wirtualizację pamięci. Podczas konfiguracji serwer dzieli całą pamięć na kawałki określonej wielkości i tymi kawałkami jest przydzielana pamięć dla poszczególnych LPAR-ów. Inną ważną funkcją jest przydzielanie procesorów bądź przydzielanie czasu tych procesorów dla poszczególnych LPAR-ów, ponieważ procesory mogą być zwirtualizowane na kilka różnych sposobów, o czym dowiecie się za chwilę. Inną rzeczą, o której jeszcze nie wspomniałem, jest wewnętrzna sieć. Otóż LPAR-y mogą się komunikować ze sobą za pośrednictwem hypervisora, bo hypervisor posiada wbudowany w sobie tak zwany wirtualny switch. Domyślnie jest on jeden, natomiast tych wirtualnych switchy może być więcej.
Zatem tak naprawdę komunikacja między LPAR-ami może odbywać się bez pośrednictwem VIOS-a i bez wychodzenia ruchu sieciowego na zewnątrz. Innym ważnym elementem dostarczanym przez hypervisor jest wirtualna konsola, którą właśnie tutaj widzicie. Za jej pomocą jesteście w stanie się dostać do LPAR-a. Jest to terminal, który działa zawsze, niezależnie od tego, czy do serwera Power doprowadzona jest sieć i czy serwer Power jest w stanie komunikować się z siecią zewnętrzną. Aby uruchomić wirtualną konsolę, musimy mieć jedynie konsolę HMC, a ta konsola HMC musi być podłączona do serwera Power. Oczywiście tenże hypervisor zapewnia również izolację między LPAR-ami i na niektórych serwerach może być zmirrorowany, czyli możemy czuć się bezpieczniej niż posiadając pojedynczy punkt awarii, tak jak to jest w przypadku innych hypervisorów. Za co odpowiedzialny jest Virtual I/O Server? Virtual I/O Server, jak już Wam mówiłem, wirtualizuje dostęp do storage'u, do przestrzeni dyskowej za pośrednictwem różnych sposobów komunikacji. Takim klasycznym sposobem komunikacji był Virtual SCSI, a nowszą technologią jest Virtual Fiber Channel, czyli NPIV. Natomiast o tym opowiem Wam troszkę później. Drugą ważną cechą VIOS-a jest wirtualizacja zewnętrznej sieci. Jak już Wam powiedziałem, LPAR-y mogą się komunikować wewnętrznie ze sobą poprzez hypervisor. Mogą się również komunikować poprzez wewnętrzną sieć w serwerze z Virtual I/O Serverem. Natomiast zawsze, gdy muszą się skomunikować na zewnątrz, gdy ten ruch idzie do zewnętrznych systemów, muszą użyć jakiejś technologii wirtualizacji. Czyli ten ruch albo idzie przez Virtual I/O Server, tam się tworzy coś, co się nazywa Shared Ethernet Adapter, o czym oczywiście opowiem Wam później, albo przez SRIOV, albo przez tak zwane karty VNIC. Więcej na ten temat będzie w dedykowanych sesjach dotyczących wirtualizacji sieci. Wyjaśnijmy jeszcze, czym jest ten VIOS. Jest to specjalny typ LPAR-a. Wręcz można powiedzieć, że to jest LPAR dokładnie taki sam jak LPAR z systemem AIX. Jak powstał VIOS? Otóż IBM wziął system AIX, pomyślał, ten system AIX działa poprawnie, działa wydajnie, działa bardzo wydajnie z siecią, działa bardzo wydajnie ze storage'em. Zatem weźmy nasz system AIX, którego jesteśmy właścicielem, przeróbmy go tak, żeby jeszcze bardziej zoptymalizować jego sposób działania zarówno z siecią LAN, jak i z siecią SAN i zróbmy z niego taki appliance, który będzie pośredniczył w komunikacji ze światem zewnętrznym i będzie udostępniał storage innym LPAR-om na serwerze. I tak powstał VIOS, czyli AIX odpowiednio skrojony na potrzeby wirtualizacji.
Co oczywiście nie jest dziwne, bo jeżeli przyjrzycie się jakimkolwiek urządzeniom, czy to są macierze dyskowe, czy to są switche w sieci LAN, jeżeli głęboko w nie zajrzycie, to zobaczycie, że jądrem tych systemów jest Linux. To na bazie Linuxa zostały zbudowane dodatkowe funkcjonalności. Tak w tym przypadku mamy AIX, na bazie którego zostały zbudowane funkcjonalności wirtualizacji w serwerach Power. Kolejnym komponentem niezbędnym do działania wirtualizacji jest konsola HMC. Konsolę HMC możemy posiadać w kilku rodzajach. To znaczy możemy kupić fizyczne urządzenie. Jest to fizyczny serwer, na którym jest preinstalowany software HMC. Alternatywnie możemy taką konsolę zainstalować jako maszynę wirtualną, gdziekolwiek. Być może mamy naszego VMware'a i tam zainstalujemy sobie odpowiedni software i dana wirtualna maszyna na VMware'ze będzie nam pełnić funkcję konsoli HMC. Jak już wcześniej Wam mówiłem, konsola HMC jest połączona z serwerem Power, z serwerem bądź serwerami, ponieważ jedna konsola może obsługiwać wiele serwerów Power. Ponadto, żeby zapewnić pewną redundancję, można posiadać wiele konsol podłączonych do serwerów Power. Typowym rozwiązaniem jest posiadanie konsoli podstawowej, jak i konsoli zapasowej. Zatem do czego potrzebna jest nam ta konsola? Do zarządzania LPAR-ami, do tworzenia LPAR-ów, czyli maszyn wirtualnych, do ich modyfikacji, usuwania i wszelkich innych działań związanych z wirtualizacją. Co więcej, za pomocą konsoli HMC możemy dostać się do LPAR-a, nawet gdy nie jest on podłączony do sieci. Czyli możemy uruchomić wirtualny terminal bezpośrednio z konsoli HMC przez firmware serwera do LPAR-a. Konsola HMC posiada również dużo narzędzi serwisowych. Możemy ją podłączyć do zewnętrznego supportu, czyli ona może raportować do serwisu IBM, jeżeli nastąpi jakikolwiek defekt czy też uszkodzenie serwera, oraz posiada wiele innych ciekawych rozwiązań. Można sobie zadać kilka pytań. Co się stanie, gdy konsola HMC zostanie uszkodzona? Mamy jedną konsolę HMC podłączoną do serwera i ulega ona uszkodzeniu. Co się wtedy dzieje? Otóż serwer działa poprawnie. Konsola służy do manipulacji tym serwerem. Konsola wprawdzie ma informacje o tym, jakie LPAR-y się znajdują na serwerze, jak ten serwer jest skonfigurowany, ale to jest tylko kopia informacji, bo podstawowe informacje znajdują się w firmware'ze samego serwera. Zatem jeżeli konsola HMC się uszkodzi, serwer będzie działał dalej. Jedynym minusem będzie to, że nie będziemy mogli manipulować wirtualizacją, która się tym znajduje.
To znaczy nie będziemy mogli utworzyć LPAR-ów, usunąć LPAR-ów, czy też zmienić ich konfiguracji. Jeżeli konsola HMC nam się uszkodzi, możemy po prostu podłączyć nową konsolę do serwera i ta konsola zaciągnie informacje z tego serwera o jego konfiguracji, a następnie umożliwi nam manipulację tąże wirtualizacją. Oczywiście wymaga to pewnej autoryzacji, ponieważ istnieje hasło, które umożliwia podłączenie się do serwera i my te hasło musimy po prostu znać. Jest ono ustawione na domyślną wartość, natomiast podczas konfiguracji serwera zazwyczaj się je modyfikuje w taki sposób, aby zapewnić większe bezpieczeństwo. Jeszcze jedną rzecz warto dodać w kontekście konsoli. Otóż mamy do niej dostęp za pośrednictwem tak zwanego GUI-a, czyli za pośrednictwem interfejsu graficznego, który widzicie w tej chwili na ekranie, oraz za pomocą command line'a, czyli możemy połączyć się z tą konsolą za pomocą SSH. Jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, która może Was zaskoczyć. Wygląd interfejsu graficznego i sposobu jego działania drastycznie się zmienił ostatnio. Kiedyś konsola działała w trybie tak zwanym Classic. Dziś działa w trybie Enhanced. Jeżeli działacie na starszych serwerach, wciąż możecie wybrać, w którym trybie chcecie działać. Czy to ma być tryb Classic, czy tryb Enhanced. Natomiast w nowszych wersjach serwerów i w nowszych wersjach oprogramowania konsoli tego wyboru nie ma. Tam działa tylko i wyłącznie tryb Enhanced. Niestety w opinii wielu administratorów tryb Enhanced jest dużo gorszy od trybu Classic. Wynika to z jednej cechy. Otóż tryb Classic działał dokładnie zgodnie z filozofią działania serwera. Czyli wszystkie czynności, które tam wykonywałeś, były zgodne z tym, co robił serwer. Ideą trybu Enhanced było umożliwienie konfiguracji serwerów w sposób teoretycznie bardziej czytelny dla użytkownika. Natomiast zdaniem wielu administratorów ta zmiana nie przyniosła spodziewanych skutków. To znaczy dla wielu z nich trudniej się działa w trybie Enhanced niż w trybie Classic.